Cześć. Do świąt zostało siedemdziesiąt trzy dni, dlatego warto zabrać się już za prezenty, które wykonamy samodzielnie. Na pierwszy rzut mydło sodowe. Dlaczego tak wcześnie? Ponieważ mydło musi przez półtora miesiąca dojrzewać, żeby nabrało właściwości pielęgnujących. E, takie mydło składa się z olejów drogocennych, tłuszczy, takich jak masło kakaowe, masło shea, olej rycynowy, olej migdałowy i, i wiele innych. Mm. Te tłuszcze zostają zmydlone przez wodorotlenek sodu, który jest żrącą zasadą, więc jeżeli chcecie wykonać pierwsze swoje mydło, polecam zrobić to pod okiem specjalisty, ponieważ bez doświadczenia możecie zrobić sobie krzywdę. Natomiast jak już zaczniecie, to już będziecie mydlić przez cały rok na okrągło. Jak tylko zbliża się ten okres świąteczny, ja oczywiście e, zwiększam produkcję, <laughs> ponieważ wszyscy moi bliscy czekają właśnie na te, na te prezenty. Za chwilkę pokażę Wam, jak takie mydło powstaje, natomiast chciałabym, żebyście nie traktowali tego filmu jak instruktaż, jak zrobić mydło, ale raczej jako informację, jak taki proces wygląda i skąd też cena y, takiego prezentu, ponieważ no, jest to mydło, które jest troszeczkę droższe niż e, mydło, które kupicie w sklepie. Takie, wiecie, taka zwykła kostka. Oczywiście takie mydło ma też inne właściwości, dużo, dużo lepsze. Nie tylko proces wpływa na cenę, ale też to, z czego mydło jest wykonane. Zobaczcie, jakie mydła przygotowałam w tym roku. Mydło różane zawiera w sobie między innymi olej z pestek róży. Jest przepiękne, ozdobione małymi różyczkami. A to jest mydło, które zostało zrobione z dodatkiem kasztanów. Pachnie przepięknie czekoladą z pomarańczą. Następne mydło to mydło kawowe. Tutaj zamiast wody dodałam właśnie kawę. A tutaj jedno z pierwszych w tym roku. Pierniczki zostały wykonane w roku poprzednim. Dzięki temu mogłam je użyć do dekoracji. Na mydle odciśnięta jest pieczątka w kształcie choinek, a w środku wypełnione złotą miką. Prawda, że klimatyczne? A to moja ukochana lawenda. Piękne, proste, lawendowe serce. Co ciekawe, zrobiłam to mydło bez dodatku olejków eterycznych, a mimo wszystko naprawdę ten zapach lawendy jest wyczuwalny z samego odwaru. A tutaj mamy mydło z nagietka.
A to mydło z kolei pachnie choinkowo. Jest troszeczkę zielone i oczywiście klimatyczne jelonki. Zrobiłam także mydło jaśminowe. Ja nie znoszę tego zapachu, ale mam koleżanki, które go uwielbiają, więc udało mi się nawet zdobyć suszone kwiaty jaśminu i też mydło zostało tym jaśminem ozdobione. Specjalnie zostawiłam je takie nieobrobione, bo piękno tego mydła tkwi właśnie w jego totalnej naturalności. A na koniec zostawiłam sobie mydło miętowe, e, zrobione na mięcie, którą znalazłam gdzieś na łące. Moja mama biegała po krzakach, żeby ją dla mnie zdobyć, bo ja się boję pająków. E, I z tej mięty zrobiłam macerat w oliwie po mace. Macerat pachniał przepięknie i ten zapach właśnie utrzymał się w mydle. E, dodatkowo pieczątka, piękny, pędzący Mikołaj. A teraz zobaczcie, jak robiłam to mydło. Tak jak wspomniałam wcześniej, naturalne mydło sodowe nie przypomina tradycyjnej kostki ze sklepu. Aby zmydlić oleje, potrzebujemy ługu, a więc mieszanki wodorotlenku sodu z wodą lub ziołowym naparem. Do mojego mydła dodałam olej kokosowy, macerat z mięty na oliwie po mace, masło shea, masło kakaowe. Do zabarwienia użyłam zielonych mik mineralnych w dwóch odcieniach. Aby zrobić ług, wsypujemy wodorotlenek sodu do wody, nigdy odwrotnie. Roztapiamy tłuszcze. Dla bezpieczeństwa wszystko wykonujemy w rękawiczkach. Łączymy wszystkie oleje. Następnie rozrabiamy miki mineralne za pomocą oleju z głównej miski. Powoli wlewamy ług do oleju. Powinny mieć zbliżoną temperaturę około trzydziestu stopni. Ostrożnie blendujemy. Następnie barwimy masę mikami i wlewamy do foremek. Po dwunastu godzinach mydło wygląda tak. Należy je wtedy pokroić. Można je w dowolny sposób udekorować. W moim przypadku jest to pieczątka, złota mika. Obrobiłam także brzegi mydła krawędziarką. Teraz pozostaje już odczekać tylko półtora miesiąca, aż mydło nabierze właściwości pielęgnujących i pięknie je zapakować.